Pendo made it.
Moje gry, moje filmy są super. Każdy ogląda moje filmy, ale jestem popularny. Za rok będę jeszcze popularniejszy. To tylko już za rok, rok, rok. Będę popularny. Zdobędę dużo subskrypcji i nagrywki tutaj są ważne i będę, jak chcecie się wybić. Rok się toczy. Dużo, dużo fajnych filmów, gameplaye. Tutaj są gameplaye, tutaj są komentarze, tutaj jest taki super kanał. Tutaj jest super kanał. Nikt nie powie, że nie, nie, ale tym się nie przejmujemy. Mój najlepszy film ma 55 tysięcy subskrypcji, wyświetleń. Pomyliłem się. Przepraszam, ale pomyliłem się. Nie wiem, dlaczego nie ma na razie tych moich subskrypcji. A za rok pewnie będzie nas 1000. Czekamy na to i zostawcie suba i lajka pod tym filmem. To jest ta muzyka. Ho. Kto lubi na P. Brookhaven to fajna gra, też jest Ercio, jest też fajny, ale dzisiaj jest ten dzień, dzień, dzień. Wtedy otwiera się ta nuta. Ho, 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 ho. To jest ten diss. To jest koniec. To więc do następnego dissa. Trzymajcie się.